Witajcie cieplutko na kanale Żyj Każdą Chwilą. Chciałam Wam wszystkim podziękować za to, że towarzyszycie i jesteście ze mną, z dzieciaczkami. Bardzo też jestem szczęśliwa z tego powodu, że osiągnęliśmy dzisiaj tysiąc właśnie subskrypcji, więc po półtora roku w końcu się troszkę nazbierało. I jeszcze dokładnie wczoraj tak zastanawiałam zastanawiałam się z chłopakami, czy damy radę, czy nie damy rady i czy ten tysiak będzie no, w tym roku. <laughs> No i udało się, więc bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście. Wysyłam Wam moc pozytywnej energii, dużo miłości. Um, otwierajcie swoje serca. Niech w Waszych sercach zagości spokój, radość, miłość, miłość do bliźniego swego jak siebie samego. Wybaczajcie sobie, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Patrzcie, co ja tutaj grzebię, ale próbuję jakiś nastrój zrobić i zawsze mi się wyłącza. Więc tak, kochajmy się i wybaczajmy sobie, bo nigdy nie jest za późno na to. Więc dzisiaj jeszcze Monia wjeżdża z batonikami e, na święta. Polecam Wam ten przepis. Uhuhuhuhu. Chciałam, żeby troszkę tutaj ładnie poświeciło nam. E, tylko te batoniki. Znaczy to wygląda w sumie jak taka wielka taka baba czekoladowa. Wam pokażę. O. Może tak. O. Tylko musi to być schłodzone w lodówce przez co najmniej e, chociaż trzy cztery godziny i po tych trzech czterech godzinach możecie się y, zajadać. I podaję właśnie tutaj, podam Wam y, składniki, jakie będziecie potrzebować do y, zrobienia tych batoników na święta. Nie martwcie się, przepis będzie jakby co na dole, składniki będą na dole w języku angielskim. Hello everyone. Today will be special yes, um, chocolate bar. Every ingredients will be below my video. Więc moi kochani, spokojnie mówię, będzie na dole. Ale podam przy okazji sto mililitrów oleju kokosowego. To jest tak około, na oko, żeby Was tak nie skłamać, z takich dziesięć porządnych łyżek oleju kokosowego. Może tak, dziesięć łyżek oleju kokosowego. Do tego pół szklanki miodu. Może być miód rzepakowy, może być miód lipowy. Ja użyłam miodu wielokwiatowego. Jedna szklanka masła orzechowego. Użyłam bulka. Znaleźliśmy z synem w promocji właśnie masło orzechowe za chyba sześć funtów za litr, więc opłacało się.
E, za, za kilo, o. E, do tego jeszcze sześć łyżek płatku, e, płatków owsianych. E, do tego jeszcze sobie sypnijcie sześć łyżek wiórków kokosowych. Z pół e, takiej tabliczki gorzkiej czekolady. I opcjonalnie, jak chcecie, to możecie sobie tutaj orzechy włoskie dodać. My nie dodajemy, bo starczy właśnie nam te składniki, które właśnie podałam. Trochę się zdyszałam. I teraz, moi kochani, tak, bierzemy garneczek, yy, wkładamy właśnie ten olej kokosowy, miodzik, masło orzechowe, gorzką czekoladę yy, i mieszamy, mieszamy. Mieszamy właśnie, aż się rozpuści ten olej kokosowy, połączy się z tym miodem, z tym masłem orzechowym i z tą gorzką czekoladą. Natomiast jeżeli chodzi o te sypkie składniki, to weźcie sobie osobną taką miseczkę szklaną, większą. E, nasypcie tam właśnie te sześć łyżek płatków owsianych, sześć łyżek wiórków kokosowych. I jak już ta masa, wiecie, będzie już taka ciepła, tylko nie spalcie jej, musicie ją mieszać cały czas, e, to dodajcie właśnie do tych sypkich składników, wymieszajcie. A, jeszcze bym zapomniała, dodajcie taką dużą szczyptę e, soli. Wymieszajcie i voilà, do miseczki przelejcie sobie i później możecie sobie kroić. Możecie też to zrobić w taki sposób, że możecie do miseczki włożyć papier do pieczenia. No i wtedy będzie Wam łatwiej, bo wtedy sobie wyjmiecie, właśnie jak sobie teraz pomyślałam z tym papierem do pieczenia i będziecie mogli kroić takie no, batoniki. Wspaniałe, smaczne i zdrowe. I goście będą na pewno zadowoleni. I moi kochani, i u mnie jest problem z myszkami. W związku z tym, czekajcie chwilę, moi kochani. Chwileczkę. Um, wiecie co, po prostu niektórzy to tak mają takie ładne muzyki, a jak ja chcę coś puścić, to co chwilkę mi się po prostu wyłącza i próbuję zrobić nastrój. No, no nie zawsze się udaje. Ja mam problem, słuchajcie, z myszkami. Zresztą piszcie, czy też macie problemy z myszami, ze szczurami. Po prostu mamy tutaj Zośkę, Kaśkę, już tyle pułapek, co tutaj było u nas. Sporo, sporo, mówię, wydaliśmy pieniądze na pułapki z tego względu, że no wiecie, no ja wiem, one są takie malutkie i takie bezbronne, no ale jednak no, niosą ze sobą miliony bakterii, więc one tutaj łaziły nami po blatach i nie po blatach. W związku z tym podam Wam szybką taką miksturę. Ja już mam przygotowaną. Ona się tak prezentuje.
E, I już Wam mówię, na pewno pozbędziecie się myszy i mm, sposób oczywiście też humanitarny dla zwierzątka. Nie zrobicie jej, im krzywdy, to dobrze działa na myszy. Nie wiem jak na szczury, wiem, że działa ta substancja na myszy, bo już przetestowałam i Zośka wzięła walizki i powiedziała, że się wyprowadza, <laughs> bo nie te zapaszki jej odpowiadają, więc po prostu przygotujcie sobie ze cztery cebulki, e, zetrzyjcie sobie na tarce, e, dodajcie mm, tak spore dwie łyżki pieprzu i no, żeby was nie skumać, z pół szklanki octu. I po prostu to wymieszajcie, tą miksturę, tą cebulkę, ten ocet i pieprz, łącznie ze, właśnie z dodatkiem też wody. Tak może jedna szklanka wody i zostawcie tak na trzy cztery godziny. Później sobie przelejcie do spryskiwacza i śmiało tam, gdzie myszki wylatują z tych dziurek, z tych różnych zakamarków, psiknijcie. Jeżeli macie jakieś właśnie warzywa, na przykład e, wiem, że ludzie też tak jak w spiżarniach trzymają, tak? Zastosujcie, tylko wtedy musicie użyć jeszcze więcej i mówię Wam, pomoże, pomoże. Piszcie, czy właśnie pozbyliście się dzięki temu naturalnemu środku na myszy e, tych właśnie myszek. Więc moi kochani, oczywiście będę wdzięczna nadal, jak polecicie mój kanał i będziemy rośli w siłę i ten kanał, no, mam nadzieję, że będzie poszerzać się jeszcze i rozszerzać i, i rozwijać. I no i mam nadzieję, że w nowym roku <laughs> um, będziemy wszyscy szczęśliwi. Więc trzymajcie się ciepło, zostawiajcie, lajkujcie, subskrybujcie i piszcie właśnie, czy takie batoniki mocy świąteczne zrobicie, a jak zrobicie i zasmakujecie, to piszcie, smakowało czy nie smakowało. I oczywiście y, super <laughs> spryskiwacz, super y, płyn na myszy. Więc trzymajcie się ciepło, miłego dnia, bo ja zaraz muszę lecieć po chłopaków, bo już jest bodajże trzecia dziesięć, więc trzymajcie się ciepło, z Panem Bogiem. Pa, pa!